Witam wszystkich serdecznie na prezentacjach i na relacjach Auto Import Nieporęt. Przed nami prezentacja kolejnego samochodu, który jutro wydaje, słuchajcie. Audi A4 Allroad 2013 rok, dwulitrowy dieselek 177-konny. Bardzo ważna kwestia, tutaj niski przebieg, niecałe 110 tysięcy kilometrów. Bardzo ciekawy kolor, przyznacie. Fajne auto, zgrabne, ładne uważam, jeżeli chodzi o wygląd, podwyższone z napędem 4x4, legendarnym napędem Quattro. Tutaj skrzynia automatyczna S-Tronic, wersja wyposażenia dosyć fajnie skonfigurowana, bo z alkantarą, bo z czujnikami parkowania. Zresztą do tego przejdziemy, jak będę Wam pokazywał wnętrze tego samochodu. A czwórki chyba allroada takiego u nas nie było, był nowszy, chyba dwie albo trzy sztuki, no jeszcze na miękkiej hybrydzie. A tutaj 13 rok, to jest odpowiednik modelu B8. Także zaczynamy, słuchajcie, prezentację Audi A4 Allroad. Tak się prezentuje właśnie Audica B8 Allroad w Avancie, bo tak się powinno mówić generalnie o Audi. Ten kolor, przyznacie, że robi robotę, szczególnie jak delikatnie wychodzi słońce. Samochód z 2013 roku z bardzo małym przebiegiem, 108 tysięcy jak na diesla z tego roku, przyznacie, że to nie jest duży przebieg. W aucie zrobiliśmy kilka poprawek lakierniczych, szczególnie tych elementów, nazwijmy to plastikowych, które są dookoła tego samochodu. Allroad właśnie się tym charakteryzuje. Jest to taki odpowiednik modelu V60 Cross Country czy C-klasy All Terrain. Bardzo fajny uważam zabieg. Jeżeli ktoś potrzebuje wyższego samochodu, to jest to naprawdę idealne rozwiązanie. Samochód z bardzo niskim spalaniem. Dzięki temu, że nie ma dużego, wiecie, oporu powietrza, nie jest to typowy SUV. Jest to kombi, no w Audi nazywamy to Avant, dosyć zgrabne, nie jest to duże kombi, raczej dla rodziny 2+1. Auto bezwypadkowe, aczkolwiek nie bezszkodowe, miało lakierowany jeden element i to jest ten element lakierowany właśnie lewy przedni błotnik, polakierowany w Szwecji na 100% na ostro i ma bardzo cienko, bo tu ma 160 mikronów, ale widać różnicę między drzwiami a właśnie tym błotnikiem. My musieliśmy poprawić tutaj, słuchajcie, przy tym błotniku tą nakładkę plastikową, przednią nakładkę lakierowaliśmy, zresztą szereg rzeczy tutaj Mariusz lakierował w tym samochodzie, jeżeli chodzi o te nakładki. Będę wrzucał tutaj może sukcesywnie w filmie, na relacjach tego nie będzie, ale w filmie na YouTubie właśnie będą pokazywane te prace lakiernicze przy tym samochodzie. No nie wyglądał ten samochód tak idealnie, jak wygląda teraz. Dalej ma jakieś takie, wiecie, drobne, na pewno jakieś zarysowania tego typu rzeczy, no ale samochód już jest 11-letni, słuchajcie, także no ciężko wymagać od auta używanego, żeby było jak nowe.
Że najlepszym przykładem jest to, że my to auto poprawiliśmy, a w Szwecji ten samochód normalnie był tak sprzedawany i dla nich była to rzecz normalna, że auto z tego roku ma właśnie takie drobne jakieś uszkodzenia. Zresztą te plastiki dookoła są właśnie od tego, żeby takie uszkodzenia przejmowały. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do wnętrza, zaczynamy od bagażnika. Tutaj niecałe 500 litrów pojemności. Mamy drugi komplet kół do tego samochodu. Mamy, widzę, elektrycznie otwieraną i zamykaną klapę bagażnika. Mamy drugi komplet kół w takim stanie felgi, opony Nokian z kolcami. Felga, zobaczcie, aluminiowa. I mamy, słuchajcie, do tego auta widzę drugi komplet dywaników, jest roleta, jest siatka przedzielająca, 490 litrów, musicie sobie wyobrazić. No, standardowy bagażnik jak w każdej A4, w Allroadzie jest taki sam jak w modelu B8. Widzę, że mamy jeszcze hak holowniczy. Tutaj widziałem na tej, tutaj nie ma co za bardzo pokazywać. Nie wiem, jeszcze zobaczę, czy mamy jakąś grzaną kanapę. Czy tutaj coś ciekawego jest, jakieś gniazdo widzę jest, ale tak to nic więcej tutaj nie ma. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do przodu. Pokażę Wam auto z przodu. Bardzo fajnie wykonane jeszcze B8. B9 uważam, że już materiały są ciutkę gorsze. Fajna alkantara, fajny boczek, dobrze wyciszone auto, dobrze wygłuszone. Fotel, zobaczcie, tego typu, półskóra po bokach, w środku alkantara. Nie ma emblematów S-Line, aczkolwiek fotele w S-Line'ach, w cywilnych wersjach nie, znaczy cywilnych, nie w wersjach podwyższonych właśnie tak wyglądają, tylko mają <clears throat> emblematy. Samochód jest wyposażony w system bezkluczykowy. Odpalimy sobie auto, bo jest dosyć gorąco. Charakterystyczny emblemat Quattro po prawej stronie. Nic w tym aucie nie jest tak naprawdę, powiem Wam szczerze, zniszczone. To zawsze się niszczy w A4. Nie wiem, jak to się takie, te dekory generalnie się rysują. Tutaj naprawdę to wygląda wszystko bardzo, bardzo dobrze. Zmienimy sobie troszeczkę nawiewy, żeby nam aż tak nie wiało. No, auto jest wyposażone w MMI, co na Szwecję bardzo rzadko się zdarza, żeby samochód był wyposażony w nawigację. Pokażę Wam, czy nam się tu odpali nawigacja i ona nam się odpala, bo czasami jest MMI, a nie ma wgranych map. Tutaj przed sąsiadem można będzie zaszpanować, że mamy nawigację. Słuchajcie, mamy centralny głośnik w desce, czyli mamy też subwoofer w bagażniku. Mamy niestety system start-stop. Tutaj jest ten przycisk magiczny, który włączamy zawsze, jak wsiadamy do samochodu. No i tak wygląda tutaj cały entertainment z 2013 roku. Poprzestawiamy może klientowi. Widzę, że mamy polskie menu. Widzicie, że mamy subwoofer, właśnie to co mówiłem. A tu już poprzestawiane chyba Grzesiu, jak jechał, to sobie już poprzestawiał. Damy troszeczkę jeszcze bardziej, może niskie tony zwiększymy. No i tak to generalnie wygląda. Zobaczymy sobie jeszcze, jak wygląda wizualizacja czujników parkowania. Chcę odpalić, poczekajcie.
Czujników parkowania, wizualizacji nie widziałem, na pewno działają dźwiękowo. Mamy grzane fotele i mamy tutaj już wyświetlacz Converse Plus, słuchajcie, jak w Fordach mi się powiedziało. Mamy wyświetlacz już tutaj centralny FIS, to się tak chyba nazywa. Kolorowy FIS, tak to by znawcy tematu właśnie nazwali. 6,8, słuchajcie, spalanie z ostatnich 900 km. Średnia prędkość i zasięg. Dosyć fajnie to prezentowane jest. Uważam, jak na tamte czasy to jest bardzo czytelnie i jak na 2013 rok uważam, że nowocześnie. Auto w środku praktycznie nie nosi żadnych śladów zużycia, także przechodzimy, słuchajcie, pod maskę. Pokażę Wam dwulitrowego diesla pod maską. Mamy do czynienia z marką premium, także myślę, że siłowniki są. W każdym Audi siłowniki są, oczywiście się śmieję. Tak wygląda Audiczka pod maską. Zobaczmy sobie ten błotnik, czy oni go w ogóle odkręcali, jak go lakierowali. Zobaczcie, nie był odkręcany ten błotnik. Jak przestawimy miernik, to też Wam nie pokażę, że jest podwójny lakier. Także można tak zrobić, że nie będzie widać, tylko wprawne oko zobaczy, że jest inny odcień. Nieważne, fajnie, że wyszło słońce. Mamy tutaj zawieszkę od serwisu. Zrobiliśmy serwis olejowy klientowi i filtrowy i olej w napędzie. Nie robiliśmy oleju w skrzyni biegów, no bo klient olej w skrzyni biegów sobie zmieni we własnym zakresie, ma po prostu taniej we swojej miejscowości. Ja to rozumiem, u nas ten olej akurat w Estroniku, gdzie chłopaki zawsze chcą wymieniać 3 filtry, czy tutaj 2 filtry, no to wychodzi niestety drogo. Są warsztaty, które po prostu chyba zapominają o wymianie tych filtrów i wtedy wychodzi taniej. I sporo taniej, bo sam zestaw filtrów chyba do tej skrzyni kosztuje coś koło 1000 zł. Nieważne. Tak się prezentuje Audiczka z podmaską. Jeżeli chodzi o serwisy, to jest książka cyfrowa i wszystko w tym samochodzie było robione w autoryzowanej stacji Audi. Pokażę Wam jeszcze kluczyki, bo mamy tutaj komplet. Mamy kod kluczyka, mamy, słuchajcie, kluczyk matkę i dwa kluczyki z systemem bezkluczykowym. Nie trzeba go tam wkładać, wystarczy odpalić i to jest bardzo, bardzo fajne i rozwiązanie. A i dodatkowo widzę, że mamy, auto było wyposażone w telefon. I zobaczcie, system ISOFIX na przednim fotelu. To też ciekawostka dla mnie. Bardzo fajnie. Jak Wam się podoba Audi A4 Allroad właśnie w takim odważnym kolorze? Mi się takie samochody podobają. Ten kolor jest jakiś, ten samochód zupełnie inaczej wygląda, wyróżnia się. To nie jest srebrny, nie jest czarny. No, robi robotę, szczególnie zobaczcie w słońcu, co tutaj się dzieje. Bardzo ładny kolorek. Ile to auto wyszło na gotowo, pewnie wszystkich to ciekawi. Ten samochód, słuchajcie, kosztował na gotowo poniżej 72 tysięcy złotych. Z tak niskim przebiegiem uważam, że to jest bardzo dobra oferta. W Polsce możecie kupić od 60 do 80 tysięcy. Takie auta. Tutaj jest naprawdę ciekawa wersja wyposażenia, tak to bym nazwał. Nie jest to na pewno najbogatsza wersja wyposażenia, broń Boże, ale jest bardzo dobrze skonfigurowany samochód. O główne zalety to napęd Quattro, czyli stały napęd 4x4, skrzynia S-Tronic 7-biegowa, No i silnik dwulitrowy 177 koni, to jest dosyć fajna jednostka, jeszcze bez dodatku AdBlue, co jest ważne przy Audi, bo niestety dodatek AdBlue w Audi, no wiecie, że ma jakieś tam swoje przypadłości i problemy. Samochód mi się bardzo generalnie podoba. Jest drobna różnica tego błotnika, ale powiem Wam szczerze, żebyśmy mieli to polakierować, bo auto było u lakiernika, to musielibyśmy lakierować ten element, ten element i wchodzić na trzeci element. Szczerze, moim zdaniem nie ma sensu. Samochód i tak, i tak w stanie naprawdę jak na swój wiek wzorowym. Jeżeli jesteście zainteresowani właśnie takim samochodem, sprowadzeniem, oczywiście zapraszam na naszą stronę www.autoimportnieporent. Wchodzicie na stronę Blocket, szukacie allroadów, jest dosyć duży wybór, także myślę, że każdy coś znajdzie. Wysyłacie link, a my te auta dla Was sprawdzamy i potem dopiero sprowadzamy. Kończę, słuchajcie, bo jestem już troszeczkę zmęczony. Jutro wydajemy A4 Allroada, wydajemy T6, S60, wydajemy XC70 i jeszcze muszę jechać odebrać Multivana z czyszczenia, ale pojadę sobie rano, bo już mi się, powiem szczerze, dzisiaj nie chce, także jadę pochillować do domu, a Was zostawiam właśnie z Audi A4 Allroad, które zaprezentowałem i sprowadziłem dla mojego klienta. Trzymajcie się, na razie. Pozdro!